Jest niedziela, <laughs> 10 listopada i rozwiązujemy quizy filmowe i jesteśmy trochę <laughs> już do przodu, bo zacząłem nagrywać i skapnąłem się po drugim, w zasadzie w połowie trzeciego quizu, że dźwięk się nie nagrywa, więc teraz opowiem trochę, co tutaj wymyśliłem. Mieliśmy w Cinematrix podpowiedzi tytuł jednosłowny, 100 milionów dolarów zarobku na całym świecie, podwójne litery w tytule i jednego nie udało mi się odgadnąć, bo dla Joaquina Phoenixa wybrałem Napoleona, mało popularny Gladiatora i You Were Never Really Here, gdzie są Elki. Dla Rose Byrne nie trafiłem tych podwójnych literek. Insidious mało popularny, Neighbors bardzo, Tessa Thompson jest w Creedzie i Creedzie 2, a także w Thor Love and Thunder. Przy Framed potrzebowaliśmy aż 6 zdjęć, żeby dotrzeć do tego, że takie mieliśmy po kolei 3, 4. Claire Danes pojawia się tutaj, Danny DeVito tutaj, widzę, że jest Matt Damon i potem z Dannym DeVito są na sali sądowej, więc udało się zgadnąć, że jest to Rainmaker. W przypadku Box Office Game Mean Girls udało się zgadnąć, kiedy mieliśmy Lindsay Lohan i Rachel McAdams. Nie rozpoznałem reżysera Marka Watersa. Man on Fire, tutaj był w tagline wymieniony Creasy, ale zapomniałem, że tak się nazywa postać Denzela w tym, więc już po Denzelu wiedziałem, że to jest ten film. Tutaj Jennifer Garner i Mark Ruffalo pozwolili zgadnąć. W Godsend <laughs> musiałem trójkę aktorów wybrać, czyli Grega Kinneara, Rebecca Romijn i Robert De Niro. I teraz wracamy, już zgadujemy na bieżąco. Mamy film z New Line, zarobił 6 milionów. Miłość zawsze ma ostatnie słowo. Pierce Brosnan, Julianne Moore i Michael Sheen. Szczerze mówiąc, nie mam pojęcia. Laws of Attraction. Ok, zmyślony film. AI wymyśliło. I teraz mamy Cine to Nerdle. Przepraszam, przełączę sobie tylko, żeby się włączyły właściwe quizy. 16 kratek, na których są podpowiedzi dotyczące filmów. 5 filmów, które tutaj są na tych kolorowych tłach do zgadnięcia. I kiedy przestawiamy sobie te kratki, to potrzebujemy, żeby 4 podpowiedzi dotyczące jednego filmu znalazły się w jednym rzędzie albo w jednej kolumnie. I wtedy możemy, wtedy, kiedy będą 3 poprawne już, to będziemy mieli podpowiedź na pomarańczowo się podświetlą, że jesteśmy blisko. No i szukamy dalej. Book, Denzel Washington, Post-Apocalyptic. Będziemy mieli film Book of Eli z Milą Kunis też i pięknie. I jak na zielono, to zielony to jest specjalny kolor, oznacza, że reszta filmów będzie w przeciwnym kierunku, czyli tym razem z góry na dół. Gerard Butler.
Jak to najlepiej zrobić? Kristen Bell, Mila Kunis i sequel to będą Bad Moms. Aj. Forgetting Sarah Marshall, ok. Candidate. Manchurian Candidate, Brainwashing. Gulf War. Post-Apocalyptic. Sequel Greenland. Book Treasure Secrets, to jest sequel, to jest National Treasure to będzie, a tutaj nie jestem pewien, Greenland w życiu. <laughs> W życiu nie słyszałem o tym filmie. Morena Baccarin i Gerard Butler grają. Cine to Nerdle następne 16 tytułów filmowych zamiast 16 podpowiedzi i zgadujemy motywy, które łączą po 4 filmy. Pierwszym pomysłem jest Willem Dafoe. W Spider-Manie wraca do roli Zielonego Goblina. Jest Chrystusem w Last Temptation of Christ, właścicielem motelu, czy też zarządcą motelu Florida Project i nie, tylko Lighthouse, opiekunem latarni. Petite Maman. Midnight Cowboy. Szukam Jona Voighta. Ale mam też, wiem, mam też Jennifer Lopez, która jest w Anacondzie, w której jest też Jon Voight. Tutaj będziemy mieli, nie jestem pewien. Tak, <laughs> czas dnia i opis wielkości. Dobra, Anaconda. Może w ostatnim kuszeniu Chrystusa jest. Nie, jednak nie. Kurde, byłem prawie pewien, że to będzie Jon Voight. Dustin Hoffman. Magic Mike, Midnight Cowboy. A, okej. Seks, praca. Magic Mike, okej. Midnight Cowboy też jest ten Gigolo. Hustlers jest tą stripteaserki i Florida Project też jest prostytucja. IMDb, kluczowe słowa dotyczące fabuły, zgadujemy tytuł Irish American, Undercover, Thrown from a Building. Brzmi jak Die Hard, ale Irish American. The Departed. Przyjaźń pomiędzyrasowa. Amputacja. Postaci pojawiają się na TV talk show. Kurde, brzmi jak Forrest Gump, ale wolę dalej. Inkubacja, kwas obcy. Dzieje się we Florencji, we Włoszech. I mamy mózg, to będzie Hannibal. Wolfpack, Freeze to Death.
Który... Dobra, idziemy dalej, bo wolę najpierw zgadnąć te, których jestem pewien. Tornado, kierownica i bohaterka filmu akcji Mad Max Fury Road. Biblioteka, ok, i róża, Beauty and the Beast. Sunglasy w środku, Slavery, Trench Coat i Rooftop Chase. No to musi być Matrix, nie? Kissing in the Rain, Spider-Man. Fotografia i Widower to jest Memento. Explorer. Childhood Sweetheart, Dog Collar i Married Bachelor. A, to brzmi jak Up. Nielegalne obcy, wymiotowanie, utrata pamięci i wielki robal. What? A, okej. Men in Black. Grupa wsparcia, wiadomość podświadoma, Fight Club, Muzeum, piosenka Beatlesów, mówienie do kamery i parada, to jest Ferris Bueller. Duet na pianinie, tracenie dziewictwa, sklep z zabawkami i życzenie. Big, big. Psychoterapia, uniwersytet i Apples to jest Good Will Hunting. Znowu muzeum. I Slime to będzie Ghostbusters. Concentration Camp. Obóz koncentracyjny. Seaside Cliff to będzie w Shutter Island. Tuxedo, czyli smoking, nie, frak. Walka na śnieżki. Dumb and Dumber. Biblia. Opuszczone mieszkanie. Seven. Nurse Uniform. Fictional City to jest Dark Knight. Reporter dla gazety. Kosmos. Rozwalona tama. A, to jest Superman. Eksplodujący samochód. Rzut monetą No Country for Old Men. Zwolniony z pracy. Aha, Erin Brockovich. Reality show. Rzut nożem, to jest Hunger Games. To będzie Forrest Gump. No i zostało nam Day After Tomorrow. I ostatni quiz, tym razem zgadujemy filmy po oknach. Więc na początek przynajmniej mamy Russella Crowe'a w oknie, więc Beautiful Mind. Jeszcze jakbym miał napisać słowo beautiful. Ojej, nie Watchers, Watchmen. Komedian wypada z okna. Great Gatsby. Może jeszcze poprawnie napiszemy. O, to nie Great Gatsby. West Side Story. Nie, nie jestem pewien. Woman in the Window. <laughs> The Black Lady. The Black Woman.
Nie pamiętam tego horroru z Danielem Radcliffe'em. Okay. Tutaj mamy Mission Impossible, Ghost Protocol, American Beauty, Sin City, mamy Clive'a Owena. O, to nie Transformersi? O, upewniałem się, żeby nie było, że to jednak jedno z tych. Leon, The Professional, Man on Ledge, coś w tym stylu się nazywał ten film. Inglourious Basterds, Home Alone, dobre ujęcie. <clears throat> Nie rozpoznaję tej animacji. Też nie wiem. The Others. Fight Club. Czasami po prostu trochę okna jest w ujęciu, no i już zaliczamy do tego, żeby było. 1408. John Cusack. Animal House. Blutarski, czy jak mu tam było na imię. 21 Jump Street. 22. Nie, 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 to jest White House Down, gdzie ratuje prezydenta Jamie'ego Foxxa. I ojej. Girl Next Door. Elisha Cuthbert. Patrzę na nią Emile Hirsch. Blade Runner 2049, nie? Ad Astra, nie. Sunshine. Ok, jest Sunshine. One Flew Over Cuckoo's Nest. Szef uciekający z ośrodka. Daredevil? Nie. Nie poznaję tej postaci. <laughs> Yes Man. Jima Carreya. Rear Window? Tak, to jest Alfreda Hitchcocka cameo. A, i ten Van Der Beek już był gdzieś, ale... Witches? Hocus Pocus? Sabrina? Salem? Nie wiem. Piotruś Pan. I dalej Lost in Translation. Charakterystyczne ujęcia. Social Network.
Wpiszę Zoolander, ale wydaje mi się, że to jest inny Ben Stiller, tylko nie wiem jaki. I tutaj jest LA Confidential. Russell Crowe w fizowskiej fryzurze. Catch Me If You Can, ok. The Woman in Black, czyli nie The Black Woman, ani nie The Dark Lady, ani nic takiego, tylko The Woman in Black. Disturbia, tego bym nie zgadł. Mary and Max też nie. Rybka zwana Wandą, Kevin Kline. I dalej zostało nam The Crow. Ok, nie widziałem, więc nie rozpoznałem ujęcia. Scary, Scary Movie. Dobra, czyli Witches zacząłem dobrze, ale nie udało mi się dokończyć. Witches of Eastwick i There's Something About Mary. Nie pamiętam, żeby Ben Stiller jakkolwiek wyglądał tak w tym filmie. Dobrze, dziękuję bardzo za ten <laughs> połowicznie rozwiązany ze mną dzień z quizami i zapraszam na jutro na kolejny. Pa.